Łukasz, czterysta piętnaście kilometrów dzieli Ostródę od Częstochowy. Skąd spora odległość jak na drugi klub w karierze? Skąd pomysł na grę w Ostródzie?
Y, Dostałem telefon od trenera Szwedy i tak zainteresował mnie właśnie tym klubem. Powiedział o warunkach, jakie tutaj są, do treningu wszystko jest na bardzo wysokim poziomie. No i to przede wszystkim zde- zadecydowało o tym, że tutaj przyjechałem.
Przyszedłeś do nas wraz między innymi z twoim wieloletnim kolegą z Rakowa, czyli Adrianem Plutą. Obrona Częstochowy da radę?
<laughs> No na pewno ułatwi grę, jestem już z Adrianem trochę zgrany, tak, gra na półlewym stoperze, więc na pewno ta komunikacja jest łatwiejsza, tak, dopiero drużynę trzeba poznać, jednak z Adrianem już w tej formacji obronnej grywałem w Rakowie.
Analizując twoje występy w Rakowie, najczęściej nie grałeś na pozycji obrońcy, a raczej jako gracz formacji ofensywnych. Jakie to były pozycje?
Tak, tak, w Rakowie zaczynałem na lewej pomocy najczęściej. Dopiero trener Jurek Brzęczek postanowił, że mnie przesunie do linii defensywnej, no i od tamtego czasu już regularnie gram tutaj na obronie lewej.
Czy w związku z tym możemy się spodziewać twoich akcji ofensywnych?
Tak, bardzo lubię właśnie tak grę do przodu, kombinacyjną, więc na pewno będę często uczestniczył w akcjach ofensywnych.
Trenujecie codziennie, a czasami wiem, że były takie dni, gdzie trenowaliście dwa razy dziennie. Jak ocenisz treningi prowadzone przez Karola Szwedę?
Bardzo dobrze zaplanowane, od samego początku do końca są zaplanowane, każdy wie, co ma robić na treningu, no i bardzo dobrze to wygląda.
Czy mimo tak napiętnego terminarza dnia miałeś okazję poznać już nasze miasto?
A tylko z dwa razy byłem się przejść nad jezioro, tutaj bardzo malownicza taka miejscowość, na pewno jeszcze nie raz się wybiorę.
W trakcie sparingów koledzy nazywają cię albo Buczek, albo Pazdi. Ta druga ksywka narodziła się po Euro dwa tysiące szesnaście.
Nie, nie, już troszkę wcześniej, od momentu jak w Rakowie zmieniłem fryzurę i tak później po Euro jeszcze bardziej się to przyjęło.
Przed nami w Ostródzie dwa duże festiwale. Festiwal muzyki tanecznej i reggae. Jakbyś miał do wyboru, któryś z nich, na który byś poszedł?
A to myślę, że wybrałbym disco polo, bardziej bliższe i taneczne.
Dobra.